Kochani, kochani drodzy maturzyści, z ogromną dumą i ogromną przyjemnością witam Was na dzisiejszej uroczystości zakończenia przez Was szkoły. Kochani, patrzę na Was z ogromnym wzruszeniem. Myślę, że dla Was i dla Waszych rodziców ta chwila też jest wyjątkowa i wzruszająca. Spędziliście tu cztery lata. Bez wątpienia cztery trudne lata, bo cały czas byliście mobilizowani do intensywnej nauki. Ale myślę też, że spędziliście tu cztery ciekawe, sympatyczne lata, kiedy zawarliście znajomości i przyjaźnie, przyjaźnie, z którymi pójdziecie w świat. My, nauczyciele szkół średnich, mamy ten wyjątkowy dar i przywilej, że możemy patrzeć, jak z młodych, bardzo młodych ludzi przeistaczacie się już w osoby dorosłe, w pełni odpowiedzialne, które za chwilę przejmą odpowiedzialność za swoje życie. Cóż Wam, kochani, u progu tego dorosłego życia możemy życzyć? W perspektywie krótkoterminowej my z kadrą pedagogiczną życzymy Wam oczywiście świetnie zdanej matury. W perspektywie średnioterminowej, tym, którzy idą na studia, życzymy, żebyście się dostali na te studia, o których marzycie. Ci, którzy wybierają inną ścieżkę życiową, czyli zaraz po szkole chcą iść do pracy, bo wiem, że też takie są osoby, które chcą łączyć od razu naukę z pracą, życzymy wspaniałej kariery zawodowej. Ale kochani, czego Wam jeszcze życzymy? Przede wszystkim bardzo dobrego życia rodzinnego, ono jest najważniejsze. Życzymy Wam, żeby obok Was zawsze była ukochana osoba i żebyście na tą osobę mogli zawsze, zawsze liczyć. Życzymy Wam także po prostu szczęścia do ludzi, do czasu, do okoliczności, bo to też jest niezwykle ważne. Niech Wam się, kochani, darzy. Moi drodzy, pamiętajcie o naszej szkole. Wracajcie tu, kiedy tylko będziecie mieli ochotę. My z ogromną przyjemnością słuchamy tego, co się dzieje w waszym bieżącym życiu i o waszych planach. Życzymy rodzicom, którzy tutaj są. Po pierwsze, gratulujemy Wam fantastycznych dzieciaków. I życzymy Wam, żeby ten najbliższy czas, te najbliższe dwa, trzy tygodnie trzymamy za was, za Was kciuki, bo wiemy, że jest to trudny czas dla rodziców również.
Szanowni nauczyciele, za chwilę nasi absolwenci będą Wam dziękowali za czteroletnią pracę. Ja od siebie tylko powiem, że wykonaliście naprawdę kawał dobrej roboty. Dziękuję Wam za to w imieniu swoim, uczniów i rodziców. Kochani, wszystkiego, wszystkiego dobrego. Jeszcze raz brawa dla maturzystów.